Hej, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Wiem, bardzo długo nie dawałem sobie oznaki, bo nie chciało mi się nagrywać. Wiem, jestem bardzo twórczy i tak dalej. Ale no, otwieram oficjalnie nową serię, oficjalnie lub nieoficjalnie, w sumie mam na to wyjebane. Jak? Która będzie się skupiała na budowie mapy do naszej gry. Nasza gra będzie nazywała się State of Sharpwood. Tworzy ją na razie trzy osoby i testują dwie osoby. Ta seria jest głównie dlatego, żebyście wiedzieli, jak, jak po prostu od zera buduje, budujemy tą grę. No i potem po prostu postępy, update'y i tak dalej. Więc na razie pokażę wam to, co zrobiłem na początku. Każdy z nas zajmuje się inną rzeczą. Jedna osoba, czyli ja, buduje mapę, druga osoba, dru no dwie kolejne osoby robią auta i broń do tej gry. No i jeszcze dwie kolejne testują, czyli jest nas w sumie pięciu. Dobra, więc bez zbędnego pieprzenia pokażę wam, co na razie zbudowałem. Jak widzicie, tu jest pustynia i kaktus, który właśnie przejebałem. Tych kaktusów jest bardzo sporo, no, bo w sumie możecie zauważyć. No i robienie tego było bardzo nużące. Musicie mi po prostu uwierzyć na słowo. Oh the fuck. Wiecie, jak trudno trzymać klawisz do mówienia i jednocześnie prowadzić autem? No, więc to tak prezentowała się pustynia. Jedziemy teraz do miasta, które podlega budowie. Jesteśmy już w mieście. Pierwsza rzecz, do jakiej zejdziemy, no to będzie po prostu komenda policji stanowej. Zejdę po prostu od początku.
Tutaj jak widać jest recepcja, typiarze siedzą, tu jest jeden policjant tam stanowy, no i przyjmuje po prostu zlecenia, czy jak tam to idzie. Pewnie nikogo tu nie będzie, jak już będzie ta gra, bo wszyscy będą na patrolu. Tutaj niebezpieczeństwo, yy, no, nie wchodzić, tylko autoryzowane osoby. Ja mam na to wyjebane, bo w końcu tworzę tą grę. Tutaj jest wejście do tego, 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 gdzie się przyjmuje. Tutaj jest klatka dla złych policjantów. No i aresztowani tylko przez moderatora. Jeszcze tutaj plusik dorobię, żeby no. Czyli po prostu będzie jakiś szeryf albo policjant, który będzie po prostu nadużywał albo abusował, czy jedno i drugie, to w sumie to samo. No to po prostu bierze go taki admin albo moderator, albo założyciel, no i go wala tutaj. Tutaj są oczywiście uniformy, ale możecie się chyba domyśleć. Hat remover, bierzemy czapę, no i tutaj jest kilka opcji do tych czap, czapek. Stratum, czyli kapelusz. Kurwa, czekaj, coś nie działa. No i możemy tutaj dać sobie czapkę, okulary, ale lepiej jest po prostu być o tak ubranym. No i oczywiście uniformy wszystkie działają. No i jeszcze, no i jeszcze ta kamizelka, ale ona nie działa, żadna kamizelka w sumie nie działa, jak się robi gry w Roblox Studio, dopiero w grze działa. Więc to na razie tyle. Jeszcze przedstawię wam tutaj. Tutaj zaparkowałem tą swoją, tą swoją gablotę. Przedstawię wam jeszcze resztę. Tutaj mamy w sumie budowę. To jest... Ten budynek ogólnie będzie służył jako taka jakby arena, nie arena. Wiecie. Wiecie, o co mi chodzi pewnie. Tutaj jest wejście, znaczy okno, wejście jest tam. No i widzicie, takie tutaj murki jakby. Takie cośki. No to wygląda jak po prostu jedna wielka arena do strzelaniny. Bo po to to w sumie będzie tworzy, tworzone. Tutaj takie cośki. I ta dziurka. Co jest? O, dobra. Idziemy sobie dalej. To kolejne. No i w sumie to wszystko tutaj. Więc idziemy dalej.
Tutaj mamy zajebisty parking, taki zajebisty, że w sumie nie ma żadnej funkcji oprócz zapychania po prostu przestrzeni. Ale nie ma gry R P bez parkingu. Zwłaszcza parkingu, którego nikt nie używa. Więc jedziemy dalej. Tutaj drogi są w budowie. No i jedziemy sobie dalej. No i na tym w sumie się będzie kończyć to nasze budowanie. Na razie tyle zrobiłem, ale musicie uwierzyć, to zajmuje naprawdę dużo czasu. Więc mam nadzieję, że wam się spodobało. Kolejny odcinek będzie, jak zbuduję kolejną rzecz, drogę i tak, i tak dalej. Wiecie, o co mi chodzi, prawda? Więc do zobaczenia i cześć!